Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Dominik Ordman-Rafikowy, a dzisiaj w Cybergadce moim gościem jest Paweł P J Szafrański.
Cześć wszystkim, dziękuję za zaproszenie.
E, trenował, właściwie od niedawna trenujesz, nie jesteś nową, nowym nabytkiem polskiej sceny, trenujesz w drugiej Ultralidze, trenowałeś między innymi N R A X
Mhm. No to prawda.
w tym, w tym splicie i to wasza drużyna i tak można nazwać, że wynik, który zrobiliście, czyli top sześć, jest zaskoczeniem, tak? Patrząc na, co, na to, co inne drużyny dawały. W sensie, co eksperci tak szacowali, na jakiej pozycji będziecie, bo tam widziałem tylko ostatnie pozycje właściwie przed sezonem.
No tak, no. No i tak niedosyt zostaje po tym splicie, i tak zostaje potem, jak po tym top sześć.
Yy, uwa-, co się dało więcej zrobić wed-, według ciebie? Skoro uważasz, że to jest niedosyt.
Znaczy, więcej co się dało zrobić, to na pewno no, mogliśmy znaleźć więcej czasu na scrimy, bo jednak ciężko trochę było ze scrimami. E, jednak organizacja czasu, y, z graczami jest no, czasami ciężka, jak już wchodzą tutaj, no miałem trochę dość starych koni, że tak powiem, to jak wchodzą studia, praca i te sprawy, to no może być czasami ciężko.
Nie, bo warto też przypomnieć, jakich graczy masz, bo masz chociażby Gerrarda, tak, który już dawno, dawno temu jeszcze był w tej Akademii Hachiego, nie? Pierwszej. W sensie, jak oni tam składali piątkę, z której potem powstało e, Scouting Grounds, tak, no to w, on tam był w dwudziestu pięciu zawodnikach.
Mhm.
Masz żabę, tak? Chociażby.
Y, ża-, że, a, tak, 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 no.
Nie, nie, nie. Mm, I Makonego na topie, który też jest stosunkowo nowym nabytkiem, przynajmniej ja też nie chcę aż tak się tutaj wypowiadać o drugiej Ultralidze, bo jeśli mam być szczery, aż tak się nie znam, tak? Bardziej chciałem po prostu yy, zaprosiłem siebie tutaj, żeby poznać perspektywę drugiej Ultraligi, tak żeby, żeby może widzów zainteresować w ogóle drugą Ultraligą i żeby zobaczyli, co się w niej kryje, tak?
No tak.
Mm. Sam czego oczekiwałeś po tym składzie? Jak, jak go zaczynałeś składać, bo ty zbudowałeś skład, nie?
Tak, tak, budowałem ten skład, no głównie to się skupiłem na tym, żeby zrobić ten skład wokół Gillera. Yy, no i tak naprawdę no spodziewałem się tych playoffów, no tak naprawdę ten nasz taki główny cel, żeby właśnie być w tych playoffach, żeby się w nich pojawić, yy, no został spełniony, więc to też nie ma tak, że aż tak wielki jest niedosyt, no niedosyt jest, bo no wczoraj walczyliśmy sami ze sobą, jeśli chodzi o mecz na Method to Madness, ale i tak no zadowolenie, i tak jest zadowolenie z tego, co tak naprawdę pokazali, no dla mnie no, to, co pokazaliśmy w moim debiutanckim splicie, no, no jest super po prostu i tak.
Hm.
No też, mm, nie, według mnie jest to udany split, ale jak właściwie zaczynałeś, bo mm, dopiero teraz ludzie mogli ciebie zobaczyć, tak, ale wiemy, że od jakiegoś czasu, no właściwie byłeś pupilkiem Nahowskiego, tak? W sensie Nahovsky ciebie, można tak powiedzieć, po części.
Yy, pu- pupilkiem, tak? Tak, no znaczy nie nazywałbym siebie pupilkiem, yy, ale to tak, no początki miałem takie, że zaczynałem sobie jako taki coach indywidualny w Akademii Rift Masters, to był taki projekt, w którym za darmo mogli gracze z niższego elo yy, dostać coaching od yy, graczy już tak no z platyny wyżej tak naprawdę. Yy, I przez ten projekt właśnie później, a, którym zarządzała Akemi, poznałem Nacha i właśnie już od już tak na ponad rok, już rok, dwa miesiące współpracuję z Nachem. No Nachu naprawdę dużo mnie nauczył, też dużo cierpliwości do mnie ma i naprawdę jestem z tego zadowolony. Jestem mu bardzo wdzięczny za to, ile on mi e, pomógł. E, no a jeśli chodzi o początki, no to właśnie tak rok temu w styczniu zacząłem współpracować z Nachem, a w marcu właśnie teraz, tak jak wchodzi mi rocznica, to podjąłem się swojego pierwszego projektu jako head coach i to były Dziobaki i tam graczy z Dziobaków pozdrawiam. No i jakoś sobie tam radziliśmy, tam no tak na tych turniejach semi-pro graliśmy. Później przeszedłem do projektu też już od N R A X-u do N R A X-u U siedemnaście. No i, no i tak to wyszło, no tak pracowałem już tak siebie trenowałem też, tak naprawdę pracowałem nad self-improve'em jako head coach, żeby coś już też pokazać tej drugiej ultralidze graczom.
Mm, przepraszam, że za to określenie pupilkiem, tak? Bo faktycznie współpracowaliście, tak, ale no, faktycznie może być to lekko pejoratywne, tak, w tym wypadku.
Mhm.
Ktoś, ktoś siebie bardzo zaskoczył, jeśli chodzi o zawodnika? Czy nie?
To mnie... Znaczy, kto mnie zaskoczył, to szczerze tak, no mogę powiedzieć, no przed splitem nie spodziewałem się nawet, to jest nawet tak, jeśli chodzi nawet już o samych Internaziomali, to yy, Arkwell mnie za, naprawdę zaskoczył, spodziewałem się, że tam no będzie po prostu Interka, a chłopak się tam trzymał, ale jeśli chodzi już tak o yy, graczy już z tych drużyn, organizacji, które no nie były streamerami, no to yy, myślę, że jak tak wcześniej patrzyłem na te splity drugiej U L z tamtego roku, to Witek naprawdę bardzo fajnie się pokazywał, Loten się bardzo fajnie pokazał, no mój Giller to już w ogóle bestia, No ta trójka, no i bardzo mi też szkoda Maka, bo Mak bardzo fajny, Mak miał bardzo fajny początek splitu, no ale ostatnie te parę weeków to no, szkoda, że tam no, coś się podziało u niego, że tak słabo poszło, życzę mu powrotu do formy. Yy, no bo naprawdę fajnie się pokazywał na tym topie i też nas nieźle skroił, jak na, na niego graliśmy.
Finalnie Mac w grindzie mm, grał tak, potem został zastąpiony przez Zorę. W ogóle chyba Mac i Zoro to są takie najbardziej takie rozpoznawalne młode talenty na topie, tak? Wokół nich się dużo mówi ostatnio, z tego co słyszałem.
Mhm. No tak, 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 tak. No, Z- Z- Zora to już też już chyba z tego co kojarzę, to też już jest trochę starszy, ale no Mak jest młody. Yy, no i no Ma- Ma- Maka bym nazwał takim młodym talentem, a z Zorą to no nie wiem, no bo to zależnie też jest już od wieku, ale no Zora też no ma ciekawe pomysły, jeśli chodzi o topa.
Inaczej, ja mówię na młode talenty akurat um, odnośnie osób, które mają bardzo mało doświadczenia, nie competitive, które dopiero się rozwijają de facto.
Mhm. Mhm.
Przynajmniej dla mnie jest definicja młodego talentu. Osoba, która ma mało doświadczenia competitive, tak dopiero się uczy tego systemu, który ją otacza.
Mhm.
Ja chciałbym przez moment porozmawiać o Internaziomalach też, o których już wcześniej wspomniałeś, co, co i jak. Bo wiesz, jednak przez cały ten wielki hype na nich, także zniszczą pierwszą Ultraligę, że przecież sklejki nadal mogą działać. Bo to też nie są źli zawodnicy indywidualnie, tak? Defres chociażby w przeszłości miał naprawdę dobre występy, Ryba też. Overpowa już nie widzieliśmy naprawdę dawno. April no, głównie trenował, ale to też nie jest drużyna, która powinna skończyć na szóstym miejscu, tak?
Znaczy, szczerze, jakoś tak przed splitem to ja się sceptycznie tak byłem nastawiony do tego składu, jakoś no nie spodziewałem się za dużo. Też no zwycięstwo na początku splitu to też jest ta różnica, że oni to doświadczenie competitive jakoś wcześniej mieli, no mieli je większe i też mogli to jakoś wykorzystywać, grali swoje jako team i też dlatego nałapali tych winków, a z czasem reszta drużyn zaczęła też scrimować, zaczęli iść w jakimś kierunku. No a chłopaki to jednak ekipa taka, że no nikt, nikt sobie nie da, że tak powiem, w kaszkę dmuchać, nie? I no najlepiej, żeby ka- każdy chciałby mieć tam rację i, i to może być ten taki problem, jak dla mnie, że no to nie wychodzi. Yy, takie coś, bo jednak no sklejka, sklejka sklejką, losowy gracz, no super, ale no potem jak są no takie osobistości, że mm, jak to nazwać?
Ha- charakterni gracze, charakterni.
Mm, mają o, charakter, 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 o, charakterni gracze, no to może potem być ciężko, nie? Z czasem, jak już z-, zacznie wchodzić drużyna w lose streak, to mogą zacząć obwiniać siebie nawzajem, nie? I to też może prowadzić do jakichś problemów i to na pewno nie pomaga.
No mieliśmy, mieliśmy chociażby to słynne zachowanie Overpowa, tak, które było chyba na was, tak, właśnie, czy Maćki, nie?
Chyba że się z tego wykaraskają. No, no, znaczy no, w, pe- w pewnym sensie również go rozumiem, bo to tak naprawdę no streamer robi content, no, mo, no może tak zrobić, no też, no niestety też szkoda, że no, znaczy po gierce napisali good game, to jest spoko, to też nie ma jakoś tak, że yy, jak nas nazwią Maćkami, no spoko, no. Ale no dwa zero na nich zrobiliśmy w regular splicie, no to też coś jest nie tak, jak na Maćków dwa, zrobią zero dwa.
<laughs> No, ja to jest, to jest akurat niezaprzeczalny fakt, ciężko się z tym nie zgodzić. Nie, mnie zastanawia, co teraz Internazionale zrobią. Czy, czy Ryba będzie chciał przebudować ten skład wokół siebie? Zobaczymy, nie? Tutaj jest wiele możliwości.
No,
Bo jeśli chodzi, bo jeśli chodzi o liczby, to na pewno im się to spinało fajnie, nie?
ciekawi mnie, co z tym zrobią.
Bo jednak Ryba miał około osiem tysięcy, dziesięć tysięcy, to naprawdę fajne zasięgi robiło i na pewno będzie chciał to jakoś podtrzymać.
No.
Zobaczymy. W tym wypadku.
No.
Ale w sumie jaki byś tam skład widział? Jak...
Oj, szczerze nie wiem. Szczerze, znaczy, szczerze ja tak jak sobie myślę, to nie wiem, ja odnoszę takie wrażenie, że to może być nawet sprzedaż slota. Osobiście tak uważam, że to raczej może być jakaś sprze-, sprzedaż slota, ale jeśli robić skład wokół streamerów, to no nie wiem, czy w Polsce to jest aż tak bardzo wykonalne, no bo jedyne co, no to można by było jeszcze jakoś zahaczać o Xayoo Industries i jakoś mieszać tą ekipę Rybsona z Xayoo Industries. Yy, no ale to też no jakoś nie ma, że może coś z tego super wyjść.
W sumie mi, mi trochę tak szkoda, bo i nie wiem, czy ligę niemiecką drugą siedzisz, bo tam też jest team streamerów, tak? Agurin, Nowej, um, Tolkien. To, to też jest trochę inny kaliber gracza, tak? Bo jednak Tolkien w pewnym momencie był y, jednym z najlepszych topów poza lesem, tak?
No tak, ale no to myślę, że ta streamerzy, znaczy no szczerze nie obserwuję drugiej niemieckiej i też ciężko mi się wypowiedzieć, ale no mógłbym gdybać, że no jednak, znaczy to jest różnica sortu streamerów, bo jednak o, u nas w Polsce to już taki Overpow czy Arque to streamują tą ligę, ale to już nie jest tak, że celują jakoś po topkę i streamują y, grindowanie sobie top jeden na Westie, tylko po prostu no streamują ligę albo coś innego, nie? I przy okazji jak sobie ze-, zestreamują ta, taką drugą ultraligę, to dla nich też to jest spoko, a ta druga niemiecka, no to może być ta różnica, że tam jednak gracze, ci streamerzy, to oni puszują i tak tą topkę na tym Westie, ale no to gdybam, bo tak naprawdę no nie wiem, bo, bo mogę się tutaj mylić w tym temacie.
Teraz no jak tak regularnie dowozi dobry wynik dla, ze swoimi drużynami, to no no co, no tylko szacunek mu się należy za to, y, co robi jako trener. Choć P R-owo no nie wychodzi bardzo dobrze z jego strony, to jako trener no ma jakiś sposób chociaż na tą Ultraligę. Bo no nie wiadomo, jak to zadziała w Ultralidze, bo sposób na drugą Ultraligę to nie musi być koniecznie dobry sposób na już samą Ultraligę.
Znaczy P R-owo, no to cały czas coś, tak? Nawet jak robi dobrą akcję P R-ową, no to i tak community to odbiera mieszanie, tak? Chociażby właśnie z tym, z kolejną debatą.
No ale to są konsekwencje po prostu pierwszych czynów i to już to, no może się to za nim tak ciągnąć, no niestety, znaczy czy stety, czy niestety, to już nie w moim zakresie, żeby stwierdzać, ale no może to się za nim ciągnąć, no.
A co sądzisz właściwie o jego zawodnikach? Czy oni by mogli dobrze grać na poziomie głównej Ultraligi, czy jednak działają w, tylko w drugiej?
No wydaje mi się na pewno, no tak, no wyróżniłbym z tego składu tą dwójkę Witek i Domoles, to jest, nie wiem, tak mi się wydaje, że to może być taki trzon tego składu i no naprawdę oni mogliby coś yy, fajnie zagrać w tej Ultralidze, jakby się tam dostali, jakby tryoutowali, jakby tam w ogóle chcieli grać.
Mm.
Bo o reszcie to, to no szczerze, no nie wiem, bo już też Gepard to już też już długo też już siedzi na tej scenie, Polski Kos jest w miarę nowym graczem, chociaż no, no tak naprawdę no też no nie mogę powiedzieć, że jest słabym graczem, bo naprawdę też dobrze gra, ale no to może by brakować potem tego doświadczenia jeszcze jako ten nowiutki gracz.
Okej. A co odnośnie drugiego miejsca? Ma- Maron Bells, tak? Od y, pana Bartka to ja, razem z... Mm, raz, razem z Benkiem, tak, z Oranem. To też jest solidny team, tak?
No szczerze, szczerze nie spodziewałem się po nich takiego wyniku, naprawdę jakoś no nie sądzi, znaczy widziałem ich w playoffach to na pewno, znaczy no nie spodziewałem się, że będą mieli top dwa, ale to pewnie zasługa pana trenera Gintera, yy, więc no naprawdę dobrze im poszło, naprawdę byłem w szoku, jak no zdobyli to top dwa, no bo tak naprawdę jeszcze yy, w poniedziałek, yy, to był przedostatni match day yy, w regular splicie, no to jeszcze z nimi walczyliśmy o top dwa. Niestety ulegliśmy, no i, i skończyliśmy na top cztery.
<laughs> No niestety. Chociaż wiesz, to ty mówisz, że zaskoczenie, ale też to nie są gracze tacy źli, tak? Mm, chociażby chociażby Bioson, tak?
No tak, no tak, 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 tak.
Grał w Ultralidze. Pokazywał...
Znaczy bardziej my, ja tu miałbym takie zaskoczenie, znaczy miałem zaskoczenie, bo Spodziewałem się, że tak no właśnie jak chłopaki też tam streamują, to że będą mieli takie bardziej luźniejsze podejście do tej samej drugiej Ultraligi, a i że to się też takie luźniejsze podejście przekuje na gorszy wynik, ale no jak widać, no wyszło im to i tak no dobre to, to, to podejście.
Znaczy, ja bym tam jednego zawodnika wyróżnił i bym chciał faktycznie może zobaczyć go w przyszłości. A mianowicie o, o Borotosa mi chodzi, nie?
Mhm.
Tym bardziej, że nadal na supporcie przeżywamy kryzys jako...
No
Na supporcie i na topie chyba najbardziej tak przeżywamy kryzys, nie?
czy na to, znaczy jeśli chodzi o drugą Ultraligę i jeśli chodzi o to, że, żeby pchać jakieś talenty w górę, no to nie wydaje mi się, żeby akurat top lane był aż tak bardzo słabo usytuowany, bo no jakby tak wyróżniać tego Maka, Makonego yy, i, i polskiego Koza, no to to są gracze z potencjałem, a jeśli chodzi no, o supportów, no to no może być ciężko, żeby te właśnie kogoś tak jakby takie, tą taką trójkę znaleźć, żeby szła dalej. Tak mi się wydaje.
Wiesz, bo chodzi mi o to, że jednak Ultraliga możemy mieć duży champion pool, a nie, nie, nie duży champion pool, tylko, pool, tylko duże e, zaplecze talentów, tak? Możemy produkować dużą ilość graczy, ale powolutku to się zaciera, tak?
Mhm.
Teraz znowu się nowi pokazują, tak? Chociażby Douglas, tak?
Mhm.
Teraz się, się pokazał.
Tak, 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 tak.
Nie dziwię się, jeśli Douglasa zobaczymy w Ultralidze, w, na letni splity. A wiesz, aktualnie to tak ucichliśmy. Aktualnie Francja się odwija, Niemcy się odwijają, a my powoli to idzie, ale nie widać takiego dużego skoku nowych graczy, nie?
Mhm. Znaczy, no też to też to tak zależy od tego, jak, pod, jak są wyciągani ty, ci gracze już z tego samego semi-pro do drugiej Ultraligi, bo też są tam fajni gracze, jeśli chodzi o to semi-pro, których można było już by brać pod drugą Ultraligę, żeby ich szkolić. To znaczy to by był taki już skład pod improve, nie pod wynik, żeby właśnie takich, no tych młodzików wyciągać stamtąd. Bo znaczy, no bardzo mi się na przykład Yeti podoba, którego pozdrawiam serdecznie. No jest jeszcze młodziutki, no niedawno skończył piętnaście lat, to no jeszcze też tak brakuje mu takiego, no jest po prostu jeszcze no chłopcem, że tak powiem, i jak się przyłoży, to naprawdę no Yeti ma potencjał. Tak uważam. No teraz mam nadzieję, że no, wylądował w składzie u Wistrongera, to mam nadzieję, że Vistronger go tam dobrze poprowadzi.
Mm, chciałbym przejść jeszcze do kolejnej drużyny, mm, jaką, jaką jest oczywiście Grind, tak?
Mhm.
E, oczywiście pokonali Internaziomali w playoffach, teraz trzy do zera, to był kompletny wywóz.
Mhm.
Jednak ja chciałbym się dowiedzieć, co sądzisz o The Pressure, tak? Jakie operują, tak? Bo jednak zaczęli bootcamp, tak? To jest chyba ta drużyna w drugiej Ultralidze, która się tak najbardziej, najbardziej się profesjonalizuje, bądź co bądź.
Tak, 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 tak. No naprawdę mają super warunki, jeśli chodzi o to, co organizacja im dostarcza, ten bootcamp właśnie. Skład też mają naprawdę mocny i no, no życzę im bardzo dobrze, też yy, kibicuję Szaskowi, też to jest mój znajomy, to no liczę, że chociaż on coś tam poleci dalej w tym, w tych playoffach i no i naprawdę dobrze im tam pójdzie, na to liczę.
Mhm. Nie, bo, bo wiadomo, tak, że tak bootcampy rozwijają na pewno. Czy uważasz, że to aż tak nie ma dużego znaczenia przy młodych graczach, którzy nie mieli aż tak doświadczenia z bootcampami, czy, czy jednak jest potrzebny ten bootcamp?
Znaczy, to naprawdę jest zależne od tego, ile drużyna scrimuje, bo jeśli taka drużyna, no jeśli już tak sam proces treningowy na scrimach jest bardzo tak, no ciężko go zacząć prowadzać, to ten bootcamp może mieć sens i, i to też jest bardzo wygodne dla trenera i to też yy, gdzieś takie fajne zdanie usłyszałem, wydaje mi się, że od Marina, że, ale chociaż nie jestem tu pewien, że już też gracze też nabierają szacunku do samego trenera, jak widzą, jak on sam pracuje, bo tak naprawdę jak trener yy, pracuje z, zdalnie, to większość czasu nie widać, że on siedzi, ogląda te gry, a tak jak już są na tym bootcampie, to też przez ten tydzień widzą, że tam no, mają te screamy o czternastej, a trener już tam od dziesiątej siedzi i gierki przegląda, szykuje team meeting i to może bardzo wspomagać też trenera, no i też jest, myślę, że może być większy, panować większy spokój na team meetingach i też no, ciężej graczowi będzie się nie skupić, no bo tak naprawdę to no nie wiem, czy to chciałbym porównywać jak do lekcji, ale no jednak tak jak no zdalna praca, to dużo rozpraszaczy jest, a tak to można to kontrolować, yy, czy gracze są rozproszeni i no może to wspomóc to bardzo ten bootcamp.
Mm, i, i, kończąc już temat Grind, chciałbym przejść do najbardziej przeklętej chyba drużyny w drugiej Ultralidze, tak, do Method to Madness, tak.
Mhm.
Bo jednak ile oni tam zmiany robili podczas splitu, nie? Tam chyba każdy oprócz topa był wymieniany, miał problemy indywidualne, tak? Runy chociażby trzy mecze rozegrał nagle, tak?
No, no, no szkoda, że to tak dla nich wyszło, no, no tak naprawdę no, kto mógłby się czegoś takiego spodziewać, że to się tak skończy, że yy, Midlane będzie miał jakieś prywatne problemy i tak naprawdę będzie musiał zakończyć wcześniej split. Potem no wymiana też leśnika i to tak no, no niestety, no tak to się, no tak to jest czasami, no, no życie no, różnie nas prowadzi.
A co o nich samych mm, sądzisz? Wiadomo, wygrali na was, mm, bądź co bądź, co mówiłeś, że mogłeś lepiej to rozegrać, mogliście to lepiej rozegrać, mogliście...
Znaczy, znaczy osobiście uważam, że no, większość takich rzeczy, które się działy w, tej, w tych grach, to tak naprawdę to była walka nas samych ze samymi so, z, z nami samymi tak naprawdę, bo no, chłopaki trochę się sami gubili, bo jak już mieli jakiś pomysł, to potem wszedł jakiś jeden miscall i wszystko mogło, no wszystko padało tak naprawdę, ale no też no nie mogę im ujmowa- odejmować tego, że na nas wygrali, no gratuluję im, no byli lepsi, tak naprawdę, na nas wygrali. E, no w pierwszej gierce, no znaczy zasko- no dla mnie było zaskoczyli nas tą Dianą na midzie, to na pewno. No i już ciężej było tak grać do bota, grać do Gillera, gdy jednak ta Diana już samym, sama Diana z tym, nawet z tym Nashortufem, to już no nieźle nam ciorała wtedy, pan, paniszowała yy, nasz midlane i tier jeden i tier dwa to naprawdę ona dużo wycho- bardzo dobrze wychodzili na naszych rotacjach z tego powodu, że ta Diana naprawdę ten push miała dobry.
Dodatkowo to też jest jedyny team, który zainwestował w zagranicznych graczy, tak? Oni mają właściwie całkowicie zagraniczną drużynę. Mm, czy są tam jacy zawodnicy, którzy według ciebie mają potencjał, tak? Głębszy, który byś w sumie chciał w przyszłości zobaczyć wyżej?
Szczerze, znaczy wydaje mi się, że yy, ich leśnik Frenzy to jest niezły świr, bo jak sobie oglądaliśmy, oglądałem z Grzybarezem, moim asystent coachem giereczki, to no ma bardzo ciekawe pomysły na te paffingi i też no wczoraj te gierki naprawdę wywiózł w tym lesie i no wydaje mi się, że on może mieć naprawdę fajny potencjał, no nie wiem, czy nazwać, nazywać to fajny potencjałem, czy dobry potencjał yy, jako gracz. A tak to o reszcie to chyba tak no, no nie mam, nie mam nic do powiedzenia szczerze.
Okej. Mm, I chciałbym przejść do segmentu bardziej poświęconemu samym talentom, bo już o samych drużynach to, mm, w playoffach porozmawialiśmy.
Mhm.
E, chciałbym, żebyśmy wymienili tak dwóch, trzech graczy na każdej linii, y, którzy mogliby zagrać w Ultralidze, w pierwszej Ultralidze w przyszłości albo w innych ligach regionalnych, w głównych dywizjach.
Mhm.
Mm, znaczy, czy nie ma aż tak...
Znaczy, co do...
E, czy jeszcze nie widzisz aż na każdą rolę takich nazwisk?
Znaczy, znaczy, czy na każdą rolę to, no, to mogłaby być trochę taka przesada, żebym na każdą rolę tak po dwie, trzy osoby wybierał. Yy, a tak to, no to mogę tam parę osób tak wymienić, jak tak myślę, to no na topie to tą trójkę, którą powtarzałem wcześniej, już mogę tak powtórzyć, że no, no Mac myślę, że powinien dostać tą szansę, jak się pozbiera. Yy, Polski Kos jest z tym potencjałem i no Makony też jak się skupi, to też da radę, nie? A tak to jeszcze mogę tak pomyśleć, no tak naprawdę jeśli chodzi o leśników, to jest ten Witek, który no, znaczy no, tak, żeby to nie chcę, że z, z niechęcią do niego podchodzę, tylko yy, myślę, że Witek może być właśnie takim graczem, który może iść wyżej, ale też uważam, że Coxroll yy, to był dla niego pierwszy split w drugiej Ultralidze i to też tak było po nim widać, że tak doświadczenia z competitive to za dużego wcześniej nie miał. Yy, I, ale no tak, taką bazę, jeśli chodzi o mechaniki, o to, jak on się prezentuje na solo kolejce, to ma naprawdę dużą. No i jak będzie się dobrze rozwijał, no to też może daleko zajść. Yy, a tak, no to moja gwiazdeczka z Nraxu, no to jest ten Giller, jest jeszcze też Loten, jeśli chodzi o A D C. No i nie wiem, czy chciałbym kogoś jeszcze wymieniać.
Okej. Okej, to zdecydowanie do mnie przemawia, tak? I myślę, że powoli możemy kończyć, bo nie chcę też mówić o głównej dywizji Ultraligi, bo też zgaduję, że sam nie chcesz się aż tak wypowiadać o, o pierwszej Ultralidze, tak?
Mhm. No.
Nie chcesz, nie chcesz brać udziału w czymś, w czym sam aż tak nie możesz się wypowiedzieć, tak? Nie miałeś okazji grać tam, więc pewnie nie masz potrzeby je wypowiadania się.
Mhm. No, no, no nie mam, nie mam, nie mam, nie mam.
Dlatego myślę, że właśnie tym, zakończy, tym zakończymy. Chciałbym podziękować sobie, że zdecydowałeś się reprezentować drugą Ultraligę, tak? Jako tako, żeby pogadać o niej odrobinkę, chociażby. Co prawda były drobne problemy techniczne przy okazji, ale wydaje mi się, że wyszło całkiem okej.
Na...
Chciałbyś kogoś pozdrowić?
Tak, właśnie, właśnie chciałem właśnie pozdrowić e, Naha i Shirogę, chciałbym pozdrowić e, Muramanę i Hax Enjoyersów, moje stare teamy Dziobaki i Nraxu siedemnaście, również chłopaków z Thunder Flashu. No i to będzie tyle z pozdrowień, myślę.
Okej, a ja w takim razie zapraszam, zapraszam was do kolejnego odcinka, tak? Zobaczymy, kiedy się pojawi. Jednak na pewno szyku-, szykują się kolejne fajne wywiady. Do zobaczenia w kolejnych filmach.